Witajcie! W dzisiejszym odcinku płaszcze męskie premium. Zaczniemy od płaszcza ze strony Suit Supply. W składzie ma czystą wełnę, kolor taupe, czyli bardzo klasyczny. Jego cena to 2099 zł, natomiast warto podkreślić to, że skład jest rewelacyjny. Czysta wełna, podszewka również wełna, więc to jest model, jaki bym polecała. Kolejny model znajdziemy na stronie giacomo.pl, Giacomo Conti. Jest to szara wełniana dyplomatka z flauszu w cenie 1299 zł. I mamy tutaj w składzie podwójną tkaninę wełnianą typu flausz. Jest to jednorzędowy płaszcz zapinany na guziki. Też będzie rewelacyjnym rozwiązaniem na przykład dla sylwetki O, czyli mamy po prostu dość masywną środkową część ciała. Jeżeli chcemy na przykład ukryć wystający brzuszek, albo mamy jakąś dysproporcję, na przykład szerokie ramiona, a wąskie dość biodra i szczupłe nogi, to będzie też bardzo dobry model. Jest to też bardzo klasyczny model, bo taka wełniana dyplomatka sprawdzi się na wiele okazji, zarówno formalnych, jak i nieformalnych. Czyli możemy założyć go i do garnituru, i do jakiegoś mniej formalnego ubioru, typu koszula, spodnie materiałowe, co nam się żywnie podoba. Trzecia propozycja jest ze sklepu sklepforgentlemen.pl i wybrałam wełniany płaszcz Perugia, ciemnoniebieski, bardzo także klasyczny model. Cena 1899 zł. W składzie mamy większość wełny, to jest 91% wełny, 9% poliamidu. Podszewka jest warta uwagi, to jest wiskoza 100%, czyli taki płaszcz będzie przepuszczał powietrze, będzie komfortowy w noszeniu. Ma ten płaszcz ostre klapy, 3 guziki na froncie. Jest niezwykle klasyczny i też sprawdzi się na bardzo wiele okazji, zarówno formalnych, jak i nieformalnych. Tutaj też będzie pasował zarówno do sylwetki ołówek. <laughs> Czym się charakteryzuje taka sylwetka? Otóż jest to najbardziej młodzieńczy typ męskiej sylwetki, czyli na przykład mężczyzna jest wysoki i szczupły albo bardzo szczupły. Generalnie nie ma tutaj żadnych dysproporcji w wyglądzie. Ramiona są równe biodrom. No i po prostu sylwetka wizualnie przypomina ołówek, więc dla tego typu sylwetki będzie to dobre rozwiązanie, ale też do sylwetek właśnie z powiększonymi biodrami, z dość masywnymi udami, czy też właśnie z większym brzuszkiem.
Taki płaszcz nam pomoże zatuszować to, czego nie chcemy podkreślać. I tak jak mówię, jest bardzo uniwersalny, pasuje na wiele okazji. Następna propozycja to jest płaszcz ze strony bytom.com.pl. Jest to długi, dwurzędowy płaszcz w kolorze beżowym. Cena 1399 zł 99 groszy, czyli no prawie 1400 zł. Skład też jest w porządku, 80% wełny, 20% poliamidu. Sprawdzi się taki płaszcz, zwłaszcza właśnie przy sylwetce ołówek, jeżeli chcemy wizualnie dodać objętości sylwetce, bo tak jak już wspomniałam, męska sylwetka ołówek jest taka no wręcz dość młodzieńcza. Zwykle to są bardzo szczupli mężczyźni i jeżeli chcemy po prostu dodać sobie wizualnie objętości, taki model płaszcza dwurzędowy z klapami, zwłaszcza z takimi szerokimi klapami, będzie nam niwelował te dysproporcje sylwetki, wizualnie nam ją nieco powiększy. W dodatku właśnie ta sylwetka wyjątkowo korzystnie wygląda w jasnych kolorach, więc tutaj ten model polecam panom, którzy właśnie mają taką, a nie inną sylwetkę. Też jest bardzo klasyczny, beżowy kolor, jedno z takich rozwiązań. Kolejnym modelem jest płaszcz Hackett London, dostępny na Zalando. Jest to płaszcz jednorzędowy, jasnoszary, w cenie 1925 zł. Jest to płaszcz 100% bawełna. Też bardzo klasyczny model, jednorzędowy, sprawdzi się właśnie do tych bardziej masywnych sylwetek, żeby nie powiększać wizualnie góry ciała, tylko zachować pewne proporcje. Tutaj jednorzędowy płaszcz będzie jak najbardziej bardzo dobrym rozwiązaniem. Kolejny model jest ze strony giacomo.pl i jest to czarny płaszcz z wełny jagnięcej i kaszmiru w cenie 1299 zł. Fason Slim Fit, podwójna tkanina z wełny jagnięcej typu flausch. Też bardzo klasyczny model, skład 70% wełna jagnięca, 20% poliamid, 10% kaszmir. Bardzo dobry skład, ponieważ wełna i kaszmir dadzą nam poczucie komfortu, będą też świetnie grzały. Tutaj w składzie mamy w sumie 80% tkanin naturalnych, 20% to jest dodatek poliamidu, czyli nie spocimy się, nie przegrzejemy się w zimie czy późną jesienią. Taki płaszcz będzie nas przyjemnie grzał, natomiast zachowamy taki komfort cieplny. Małym minusem jest podszewka 100% poliester, ale jeżeli chodzi o okrycie wierzchnie, skład jest bardzo dobry. Dla kogo się sprawdzi? Praktycznie dla każdej męskiej sylwetki, a zwłaszcza właśnie dla sylwetki typu trójkąt, czyli wąskie ramiona, a dość Dość mocno zaznaczone biodra, też mocno zbudowane uda, albo odwrócony trójkąt, czyli szersze ramiona, szczupłe uda, dość wąskie biodra. Tutaj taki płaszcz dość uniwersalny, też na wiele różnych okazji. Kolejny model jest dostępny na stronie zalando.pl. Jest to klasyczny płaszcz Hugo, cena 821 zł. W składzie mamy 63% wełny, 25% poliamidu, 7% to kaszmir i 5% inne włókna. Podszewka to 100% wiskoza. Jest to też bardzo dobry model, cena jest najbardziej okazjonalna ze wszystkich dotychczasowych propozycji. W składzie przeważa wełna, 7% ma też kaszmir, czyli tutaj mamy 70% naturalnych materiałów. Taki płaszcz zapewnia bardzo dobry komfort cieplny, bo 70% naturalnych materiałów to jest bardzo dobry skład. Nie będziemy się pocić, będzie nas przyjemnie grzało, także ta propozycja jest bardzo ciekawa. Podszewka to 100% wiskoza, także też przy samym ciele mamy naturalny materiał, więc jest to bardzo komfortowe, zwłaszcza że wiskoza jest bardzo miła w noszeniu. To jest taki przyjemny, lekko chłodzący materiał, także ten model jeszcze Wam polecam. To są właśnie moje propozycje męskich płaszczy premium. Koniecznie dajcie znać, czy któryś z nich przypadł Wam do gustu. Cześć!